Hej, hej, z tej strony Panik Logiczny i zapraszam was na ostatni już epizod. Nie będzie to ostatni odcinek najprawdopodobniej, ale jest to już ostatni, szósty epizod Alana Wake'a. Chociaż są jeszcze DLC, które może sobie też ogramy, zobaczymy. No, także zaczynamy. A z pozdrowień dzisiaj mam dla was niespodziankę. Dzisiaj pozdrawiamy wszystkich, którzy lubią Raffaello i dawno go nie jedli. Albo jedli je ostatnio, albo teraz jedzą. Także jeśli jecie teraz Raffaello, to smacznego. Zaczynamy.
Previously on Alan Wake, I wrote a horror story that has come true. Thomas Zane did the same in the 70s.
You will go no further.
If I continue like the Dark Presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story. No one will survive.
You knew Zane! Thomas Zane! You're the Lady of the Light in the song!
He left something behind to help me. The clicker.
Alan thought of this as he stood on the rim of Cauldron Lake, the clicker in his hand. He took a deep breath and jumped.
I can get to her now. I can finish this.
Znowu cofamy się w czasie. Nasz bohater spał w dżinsach i w bluzie. No tak jak ja czasami, jak zapomnę się przebrać.
I had a hangover. My head was about to explode and the light hurt my eyes. I needed my sunglasses and painkillers to dull the pain. In one of my finer moments of self-deception, I swore to quit drinking.
Jesteśmy po imprezce, no spoko, zdarza się.
The pills worked fast. The prospect of being awake started to seem bearable again.
Takie życie sławnego pisarza w końcu, nie?
The lights were like needles in my eyes. I needed my sunglasses.
Otwierasz te drzwi, że co?
Ugh. The sunglasses made the world look bearable. Now I could keep my eyes open without feeling like a vampire in the sun. There was a message waiting for me on the machine.
You have one new message.
Al, are you still asleep? Wakey, wakey! You should have your show on your TiVo. If Alice wasn't too mad to record it. Yeah, she called me earlier and really chewed me out.
No w pierwszym epizodzie, jak Barry do nas dzwonił, pytał się, czy wymyśliliśmy już jakąś książkę, to myślałem, że on jest takim naszym agentem, który myśli tylko o tym, żeby zarobić, ale okazał się fajnym kolegą.
Yeah, I was a little over. Save it for your friend. She's not doing your career any favors. Life like that, okay?
Bardzo przyjemna niespodzianka.
The show.
No ja to bym zaczął od śniadania, a nie od telewizji, ale dobra, niech będzie.
Ladies and gentlemen, welcome back to the Harry Garrett Show.
Thank you.
O jakość 366p.
Thank you, everybody. We have a great show tonight. I've been talking with the best-selling author Alan Wake about his new book,
O, to jesteśmy my, to jesteśmy my po lewej. To ja, to ja.
Yeah, good read. Go buy it.
No, it is a good read. Look, I'm going to be honest here.
Is that wise?
No, but I'm going to do it anyway. I got people who give me the lowdown on books. I'm a busy guy. But this one, I actually read from cover to cover. I mean, I'm a big fan.
Wow, thanks.
Now, this might be a spoiler for those who haven't read the book yet. Based on the sales figures, the two people out there who haven't read the book yet. <laughs> But this last book is all about the death of the main character, the hard-boiled New York detective, Alex Casey. Now, there's been a lot of outrage about this. Why the hell did you kill Casey? What the hell were you thinking, man?
Good riddance. <laughs> No, seriously, though. 7 years and 6 books is a long time. He was a gloomy guy to spend all your working hours with, and it was a good run.
Przepraszam.
But it's time to explore new things. My next book will be a departure from the old for me.
You selfish bastard, always thinking of yourself. Well, you've certainly given us a lot of entertainment over the years. And now that you mention it, Casey was a gloomy guy. Never had much luck with his love life with the ladies. Was that autobiographical in any way?
Yeah, no kidding. Casey's lady friends tended to die on him. With Casey, it was all about his pain. No, nothing autobiographical about that. I'm a happily married man. My wife is my muse.
<laughs> Well, congratulations. That's great to hear. So, how's the publicity tour been treating you?
Good. Great. But I gotta say, I'm glad to be back home in New York.
Well, you've certainly been on the news a lot lately. Lots of parties and,
Did you watch the show?
I didn't say anything stupid if that's what you want to know.
Okay, Grumpy. You want an aspirin or something?
Are you going to start with me about drinking now?
You know what? Go back to sleep, Alan.
What? Now you can't even talk to me?
Well, this morning I was angry because you said you'd be home at midnight and you showed up at 7 a.m. and passed out in mid-sentence. Now I'm over it. Are you angry?
This goddamn tour. It's gotten out of hand.
Oh, honey. It's almost over, right? We can get back to normal. Then you can start writing again.
I'm sorry, honey.
Alan, you're not thinking straight. Just take a shower and go back to bed, huh?
Yeah, you're right, honey. I'm sorry. Once this is over, let's go away together. A vacation. Just you and me. Some peace and quiet.
No wakacje były, ale czy spokojne? Odpowiedź pozostawiam wam.
Somehow, the clicker was the key to the cabin. I had to return to Cauldron Lake to save Alice. I'm going back to the lake to finish this. I'm going to write an ending to the story in the manuscript on my own terms, to make it all right.
Why can't you just write it here?
The last page is still in the typewriter. I need to read it first. Everything needs to be just right. Zane tried to cut some corners, and it didn't end well.
Okay, ready when you are.
I'm sorry, Sarah, but I need to do this alone. Barry, take her gun. Miss Weaver, close the door when I leave.
Czy on zagroził pani szeryf pistoletem? Człowieku, to nasi przyjaciele, no.
Good luck, Al.
See you later.
A to szmaciarz, pomyślała pani szeryf.
When I got out, it was warm and sunny. I'd flicked the switch of the clicker. Had it done this? I didn't stop to question it. I had to take advantage of the sunlight to get to the lake. On Zane's page, I'd stood on the rim of Cauldron Lake, about to use the clicker. That's where I was headed. Alone, in daylight, surrounded by the beauty of the Pacific Northwest landscape. It was hard not to let doubt creep in one last time. I could still chalk everything up to a dream, a delusion. I had enough imagination to make up something like this, having been in the cabin all this time, trapped in a story inside my head, gone mad from grief over Alice's death like Hartman had claimed. There would be no way of knowing. I told myself it didn't really matter. My course was set.
W końcu gramy w dzień i nie powinno się nam nic raczej wydarzyć w trakcie dnia. I że czeka nas spokojny odcinek. Przynajmniej częściowo.
The darkness had touched me. There was a link between us, always would be. I could feel its presence again.
No tak, zapomniałem, że nawet w dzień może być jakieś miejsce, gdzie jest ciemno. Trzeba uważać. O Boże, zapadła noc. No nie, no miało być bezpiecznie i spokojnie. Przed chwilą był jeszcze dzień, no halo.
The dark presence was no longer trying to capture the writer so he could create the ending it wanted. The writer knew too much. He was too strong. And he carried a weapon left behind by Thomas Zane, something that could hurt it. Now,
Dobra, chcieli nas zmusić do pisania pod ich dyktando, teraz się na tyle boją, że chcą nas zabić, także powinno być ciężej generalnie. Ten samochód coś do mnie powiedział. Dobra. Nie znam samochodowego. Lecimy dalej. No oczywiście nie, nasz bohater już napieprzamy 10. godzinę gry, ale nasz bohater dalej nie potrafi przebiec 20 metrów. Co ja mówię 20, widzicie to? Bo 5 się męczy. Dajcie mi tylko sekundkę, jak zwykle potrzebuję. Dobra, jestem. Wolę się upewnić, że się wszystko nagrywa. Żeby nie było tak, że przejdę część gry jakieś pół godziny, to się okaże, że przepadło.
Dobra, mamy nasze ulubione autko. Zobaczymy sobie coś z drugą stronę, tych samej ciekawości. Czy tam coś jest? Chyba nie. Nie wiem, czy zrobiłem to sprytnie, ale zablokowałem drogę sobie tym autem. To się im zablokowałem. A, wydaje mi się, że tędy nie przebiegnę. No to wyjaśniło się, czy był to sprytny ruch. Tylko nie wiem, z jakiego powodu zostawiłem tam z barem i z panią szeryf mojego shotguna i <clears throat> moją rakietnicę.
What the hell?
O tyle dobrze, że mamy tą dobrą latarkę, właściwie to jest szperacz. Też w tej grze pierwszy raz usłyszałem o takiej nazwie. Łatwo nam całkiem te przedmioty, że tak powiem, egzorcyzmować. Teraz żadna taczka nie jest nam straszna.
Poczekamy, czy to się czasami nie zawali. Poczekamy też, żeby się naładował trochę ten szperacz właśnie. Jestem, jestem. Ej, no szczerze, nie dało mi w ogóle szansy na zrobienie czegokolwiek. Serio, cofnęło mnie aż tutaj. Nie miałem w ogóle szansy na zrobienie czegokolwiek. Od razu się zrespiłem, dostając w pizdę, że tak powiem, od tego buldożera. Dobra, spróbujemy sobie tak szybciej teraz to przebiec troszkę. No ciężko będzie z przejściem tego szybciej. Ale przejdę sobie to na spokojnie i widzimy się, jak dojdę do tego buldożera. Dobra, podejdziemy tak bezpiecznie. I od razu trzymamy przycisk do tyłu. Aha, dobra. A jak ja mam sobie z nim poradzić?
Dobra. Samochodzik akurat. Światłość, widzę światłość. Dobra. Wepchnęli nas tu aż. I jedziemy przez szczere pole. Robimy samochodzik na szybszy. Dobra, dalej nie da rady. Dobra, od razu odpalamy racę, żeby sobie zebrać na spokojnie te przedmioty.
Zebrałem amunicję do strzelby, więc myślę, że ta strzelba gdzieś tu też powinna być, chociaż może tym razem akurat nie. A mamy tutaj znowu butlę z gazem, które zapomniałem znowu detonować. Dobra, wycofamy się i zaraz sobie jej użyjemy. Punkty stylu trzeba zbierać, no. Zobaczymy sobie co ciekawego w naszym notatniku.
The bottom of Cauldron Lake was a graveyard of things the lake had claimed in one way or another over the decades. The dark presence brought them up in its wake.
No nic ciekawego. Coś czuję, że przegapiłem strzelbę gdzieś, no ale trudno. Bo zebrałem z 3 paczki amunicji do strzelby, czy tam dwie. A strzelby brak. Podążymy sobie najpierw za strzałkami. Ej, ej.
No i zamiast strzelby mamy karabin myśliwski tym razem. No i dobra. Tutaj sobie zakończymy. Jesteśmy uzbrojeni po pachy w różne gadżety. Coś czuję, że niedługo będzie jakaś waleczka się szykowała. O, mamy kolejne tutaj sprzęty. Także co będzie dalej, dowiemy się dopiero następnym razem. Zapraszam.